Dzwon.
Jak dzwoni? Ile pan, ile pan pali, mówi, nie?
No ja.
No ja mówię, no kilka sztuk, kilka sztuk dziennie, nie? Już tam nie mówiłem, że tam dwadzieścia, trzydzieści, <laughs> tylko kilka sztuk dziennie.
Kilka, kilka paczek dziennie.
To pan mówi też jak posiedzi, mówi trochę, to też mówi się odzwyczai, kurwa,
<laughs> Jak pan...
Co, Łysy?
spalenie. To.
Sprzedałeś się!
Nie, ja tylko rozmawiam z nimi.
Ale on cię nagrywa, zobacz.
Nie.
No zobacz, kamerę trzyma w ręku.
No, no wie, że nagrywa. No. Kto opowiada o swoim życiu po wyjściu. No.
Ja, ja tylko rozmawiam z nimi.
Dajesz się nagrywać? Ale on trzyma kamerę. Łysy, nie widzisz?
Nie.
To i wytnę, wytnę.
Co, Łysy?
I to mówię, rozmawiam, rozmawiam z...
Kameruje, zobacz, w ręku trzyma kamerę.
Przecież wie, no nie.
Widzisz, Łysy, czy zgadzasz się na to?
No, wi- no widzę, że telefon ma, że telefon chyba ma.
Wychodzi.
Trzyma w ręku kamerę, kameruje cię, widzisz?
No widzę, że ma jakiś telefon.
No mówiłem, że się nie sprzedasz.
Nie, ja tylko rozmawiam, kurwa.
Ale on cię nagrywa, rozumiesz czy nie?
To ja mam...
Łysy obok siedzi. Daj mi Łysy, on cię nagrywa, zobacz.
Co?
Trzyma kamerę, pozwalasz na to?
Krzysiu, słuchaj.
No.
No mieliśmy teraz taką tutaj mały incydent z, ze Smerfem, tak? Zna, znanym już wszystkim. Teraz wytłumacz, wytłumacz po prostu, jak to jest, dlaczego on tak się zachowuje.
No.
No. Co on ma do ciebie za żale?
Że ja go, kurde, że nagrywam się z kimś innym, a kurwa go ja zdradzam, kurde.
A, że go zdradzasz. Czy to, to jest jakiś, jakaś układ, jakiś, jakieś małżeństwo, czy, czy, czy kurwa, że tak powiem, jakaś intercyza?
Bo, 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 no. Tak, bo, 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 bo on mnie, bo, bo on mnie przygarnął do siebie, kurde, a teraz, kurde, już nie mam tam wstępu.
Aha.
Dobra tam. Zresztą i tak, a chciał mnie wziąć, mówi teraz, nie, kurwa, tylko że ja czekałem na niego, kurwa, miesiąc czasu. No, miesiąc czasu czekałem, to nigdy się nie pojawił, bo ja go nigdy nie widziałem, kurwa, bo nie było go tutaj.
No ale sami widzicie, sami widzicie, nie? Nikt by jego tematu nie poruszał. Sam podjechał i zrobił spinę, no kurwa.
No.
No. I, i jeszcze jaki bezczelnie, nie?
Normalnie na mnie, normalnie to jest, dla mnie to jest, dla mnie to jest kpina, kurwa, normalnie, kurwa.
Jaki, jaki, jak się on się cały trząsł, kurwa. No. No i teraz jeszcze, jeszcze wymusza na tym, żeby, żeby na nim wymusić, żeby on powiedział, że się nie, nie, nie pozwala nagrywać. Przecież wiadomo, że on wiedział, że się nagrywa, bo my wszyscy wiemy, że wiedział. No,
Jeszcze cię do domu nie weźmie. Ja już tu w domu jesteś półtora miesiąca.
No. No tak.
szantażuje go, że go do domu nie weźmie.
W tygodniu cię.
No. Nie, ja ze Staszkiem poszliśmy sami.
No dobrze, a...
No właśnie, jak to było, no.
Poszliśmy od razu i bu.
No pewno. A dlaczego poszliście?
Ja bo nam się tam się spodobało, kurde. Tam było. Te dwie idiotki tam były w Szczecinie, kurwa, wiesz, takie popierdolone, kurwa, się napiją, to zawsze sąsiad, kurwa, się skarżył, kurwa, rozumiesz, kurwa, że jest za głośno raz, bo tam dzieci, dzie, dziecko czy, czy dwoje dzieci malutki taki mieli, nie?
A co się spodobało? No.
Wiesz, za ścianą to wszystko słychać, wiesz, wieczorem, kurwa, a ta pizdę tarwa, ta gorzka, kurwa, i to strasznie. Wiesz, dlatego, kurwa, przyszedł do mnie, kurwa, mówi, kurwa, niech pan uspokoi, kurwa, tą Tą kobietę, bo ona kurwa strasznie kurwa krzyczy głośno w nocy, a mi dzieci się budzą kurwa. Że ja jej mówię, ale to jej nie przekona, co ty? Mózg tak zryty, kurwa, bo na psychotropach ona jechała, to co ty? To, to zapomnij, kurwa. Jeszcze jak, jeszcze, jeszcze jak podskoczyłeś, to jeszcze kurwa bardziej lubię. To bardziej krzyczała, nie?
Słuchaj, ale zobacz, wracając do tego Rafała, nie? Jak chciał wymusić na tym, że teraz wystraszył się i powiedział, no to ja już nie, nie pozwalam, nie? A przecież wiadomo, że od początku jak zacząłem cię nagrywać, tak?
No.
To przez, pozwoliłeś i chciałeś, żebym cię nagrywał, tak?
Tak.
Tak było?
No tak.
No, no to wiesz, a, a przestraszyłeś się teraz Smerfa, powiedziałeś, że już nikt mnie nie chcesz, nie? Ja ciebie rozumiem, ale jakie on presję stosuje?
Bo powiedział, że już włączył na chwilę kamerę.
No i bardzo dobrze, no, ja jestem, ja jestem taki, że jak ktoś powie, to od razu, tak? I dlatego wyłączyłem i poszedłem do niego tam, do tego całego pajaca z samochodem.
A on cię nagrał, to o na to tak.
Tak.
No właśnie, a ja mu nie zezwoliłem na nagrywanie.
I że mnie puścił tak w tyłu nawet, to to kurwa tam było jego życie.
No kurwa, ale, ale, ale sami, ale zobaczcie, czy nie jest bezczelny?
No jak?
No jest bezczelny. Taki, tak był tu panem i władcą. Panem i władcą był na całym Elku. Każdy, kto się pojawi nowy, o, to już zawsze jakiś taki, nie, bezdomny czy ktoś, nie? To już pod jego producenta filmowego.
No bo nie, nie, niby słaby bezdomny, wiesz?
Tak.
Słaby bezdomny, wiesz?
Tak.
Że nie ma wyjścia, bo, bo tam...
To ty palisz, Mirek, bo ja nie wiem.
Nie, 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 dziękuję.
A, ty nie palisz, bo ja ci wykluczyłem to.
Nie, ja tylko dla, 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 dla was kupiłem, bo ja nie, nie, nie palę. Ja to sobie piwko takiego.
Nie, no to ja rozumiem, kurwa, no.
Ka, ka, karmik.
Każdy.
Każdy, każdy, dla każdego co do, coś dobrego.
Tak.
No ale wiem, no mówię, no, nie, nie chciałbym poruszać, nie, nie, chcia, nie, nie chcieliśmy tego poruszać, ja sam nie, nie inicjowałem tego tematu jego, po prostu, żeby tam sobie pogadał, jak tam wyszedł, tamtego, nie?
Każdy ma swój gust, kurwa. Jeden lubi to, drugi lubi to, nie?
A sami widzieliście, sam podjechał i sam wziął to i, i ruszył. A potem mówi, że, że ja go dupę ob, ob, obrabiam, no. Jak ja mówię do kamery, do ludzi, jak jest. No tak.
Prawda.
No, prawdę przede wszystkim, no, dobrze powiedziałeś, prawdę.
No.
No. A, a ty teraz za tą prawdę musisz się bać, że może, wiesz, boisz się teraz?
Nie. No co?
Że ci coś zrobi?
Co? Mi tam nigdy nie uderzył, chyba tylko, że powiedział, że kurwa nie będę miał gdzie mieszkać i mi nic nie zapłaci.
Hmm.
Dobra, tam kurwa.
Półtora miesiąca nie możesz mieszkać.
Tak. Jakoś przeżyłem.
No to jest coś nowego <laughs> dla niego?
No.
No powiedzcie. No. Nie, no dobra, no po prostu ja, ja wiem na pewno, że nie przyjechałem, że...
O, czekaj.
Kiedy, kiedy tutaj przyszedłeś tutaj w Rzeszowie?
A już będzie, kurwa, za trzy tygodnie.
A to trzy tygodnie już.
A wcześniej, a wcześniej gdzie mieszkałeś?
A to na wiosce, kurwa, byłem, trochę tam w altance siedziałem.
Aha.
Tam u tego Roberta takiego wyrwacza.
A cieplej się zrobiło, to przyszedłeś tutaj, tak?
No, to, to daleko było mi jeździć, kurwa, tam jest.
No, no rozumiem.
A dowód musiałem wyrobić, kurwa, przede wszystkim, kurwa. Dzisiaj miałem go odebrać, kurwa.
No rozumiem, no rozumiem.
<laughs> To chyba go jutro odbiorę, bo dzisiaj chyba nie pójdę.
No nie no, trochę by nie, nie, nie za bardzo tak, żeby poczuli od ciebie ten, ten fermenta, fermentację tych owoców.
Nie. No tak, no. Dlatego to, to nie zginie on, nie?
Tego soczku.
Ale on świadomy jest wszystkiego, nie? Cały czas.
Tak.
Tak, tak, nie no, świadomy, dlatego tutaj właśnie też tak, da, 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 da,
Nigdy się nie upija tak, ja zauważyłem.
no.
Nie, ja nigdy się nie upiję, absolutnie.
No właśnie, i to jest, a to jest dobre. Nigdy, nigdy filmu się nie urywa.
Nigdy. I nigdy nie nurkuję, kurde.
No. A i nie nurkuje.
Nie.
<laughs> Czyli generalnie nie jesteś, nie nadajesz się do wody yy, głębokiej.
Nie. Ja już nurkowałem kiedyś, kurwa, z łódki do siadła, kurwa, w Giżycku. Normalnie, wiesz, kurwa, kobieta przesłała, kurde, dla mnie, kurwa, dwieście złotych, jeżeli pan, kurwa, skoczy do wody, kurwa, z tej łódki, nie? To na kamerze był normalnie, kurwa, wiesz, wiesz, i od razu mówi, że prześlę pieniądze, nie?
No.
I owszem, przesłała. I ja, kurwa, też z tej łódki, kurde, jak zanurkował w tę wodę, kurwa, tam głębina, kurwa, kurwa, kurde. Ja się boję wody, kurwa, bo się raz topiłem.
Ale umiesz pływać, umiesz.
Umiem, no.
Nie po warszawsku.
Nie, tylko po piasku.
Tylko po piasku.
No.
No to ci, kurwa, co mi zależy, kurwa, a to był latem w zeszłym roku. Cieplutko, kurwa, elegancko, tam za dwieście złotych, kurwa, tyle to skoczyć.
Więcej niż dziesięć metrów nie zejdziesz, nie?
Nie, co ty.
Nie ma szans nawet. Zejść, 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 zejść.
Ja z komarem krzyli, kurde.
To, to, to już tak, takiego tragizmu to nawet nie przewiduj, no co ty. Znaczy generalnie co, no widzisz, no fajnie nam się rozmawiało, tak, tylko nam przerwał nam to fajny nastrój i pogodny nastrój ten naszego, ten naszego wywiadu, że tak powiem, bo przecież ten wywiad to był wywiad, tak, tak to można nazwać, taki, taki a śmieszny ala, ala wywiad.
A jak? Tak, kurwa.
No a i tak o przyjechał pan Iwaca i myśli, że wszystko jeszcze ci straszy, tak? Że do domu nie wejdziesz.
Trochę pokrzyżował nam plany.
Do domu nie masz dawno. Pokrzyżował, jak, jak powiedzieć?
Dawno.
Pokrzy, pokrzyżował na plany.
Pokrzyżował nam plany nam.
To co, tylko czy poszedłeś, to
No, żeby chciał, to żeby dawno by mnie wziął, kurde. Nie, nie teraz, nie w tej chwili, tylko...
No widocznie, widocznie bo nie potrzebowało, nie potrzebował ciebie akurat.
Naszej bandyta mówi, że naściąga złomów, kurwa, tam, wiesz, na tę chałupę, kurwa, a później ani, ani, ani się nie wyspać, ani nic, kurde.
Wypłynę, wypłynąłem, na piątkę od razu spadłeś.
No to.
Wypłynąłem, kurwa, nie.
Mówię, kurwa, ale mówił, że to złomy se, kurwa, takie, wiesz, kurwa, albo jak pięć pół, kurwa, to co innego.
Spadł.
<laughs> No tak, no.
No tak.
No, tak.
I chociaż, kurwa,
Pod samą górę, nie?
Kiedyśmy to zachowaliśmy się po cichu, kurde, no nie? Sobie, kurwa, to snem se, kurwa, walniemy, kurwa, jakoś, kurwa, flaszeczkę, kurde. We dwóch i wszystko w porządku, kurde, nie tam, kurwa, to jak, kurwa, się wypije, kurwa, to pizda drze.
A też się śmiali, że
No właśnie, czyli co, no fajnie, że już jesteś na tym, już jesteś no, po, po tym sanatorium, tak?
No. Tak, ale wy, wypocząłem, kurwa, elegancko, kurde, to, kurwa.
I wszystko już się kręci.
nie, umrzesz, kurwa, serce może stracić, możesz się zaraz
Wszystko mi się zregenerowało, kurde. Ani nie choruję. Cześć, Tadeusz.
No dobra, no to już no. Czyli co, jak to się mówi, na tą chwilę obecną, że tak powiem?
Ja się tu teraz gra.
No. Ale zobacz, jak to się mówi. Przecież wiadomo, że, że, że tego. Sobie gadaliśmy normalnie i, i, i przeszkodził, no, porządek zakłócił.
No, a tu widzisz, zakłócił porządek, a kurwa.
To przecież widział, ale przecież, ale, ale zobacz, jaki, jak, ale jaki dziwny, nie?
Mirek, kurwa, domowy. No.
Przecież widział, że się nagrywam i musiał wiedzieć, że ty widzisz, że, my, że to mamy uzgodnione, bo, bo żeśmy sobie chcieli pogadać, no, po prostu, nie?
No.
Jak już tu przyjechałem taki tyle kilometrów, nie?
No nie, przy...
No to przecież wiadomo, że ty wiesz i wyrażasz na to zgodę, to normalne chyba, nie? No. Też nie jest to coś z mojej strony wymuszone, tylko było po prostu od początku tak było, nie? Żeśmy gadali. Tam przy świadkach. A, takie rzeczy, nie?
Tak.
Dobra, tylko sobie pogadaliśmy, wiesz.
Przynajmniej parę, parę groszy od ciebie zarobię, chociaż na obiad, kurwa, jakiś konkretny, kurwa.